Mam wrażenie, że ostatnio częściej Komsomolska Prawda zajmuje się takimi sprawami bytowymi, codziennymi, a mniej wojennymi. Praktycznie tutaj, jeśli chodzi o tematy okołowojenne, mamy tylko 3 sztuki. Na samej górze są ostrzeżenia przed rekordowym sezonem grypowym, później poradnik wzrost taryf komunalnych od 1 grudnia 2022, dlaczego opłaty się zwiększają przed terminem i co robić, jeśli brakuje ci pieniędzy. Brzmi trochę jak reklama chwilówki. Później mamy ukraińscy nacjonaliści chowali broń pod mogilnymi krzyżami i zmieniali w terrorystów dzieci. To jest dłuższy tekst, generalnie opowiadający o przerażającym ukraińskim nacjonalizmie, który bardzo długo po wyzwoleniu Ukrainy od nazistów niemieckich kwitł sobie i walczył ze Związkiem Radzieckim. I faktycznie tutaj warto trochę przypomnieć tę historię. Jeszcze ładnych kilka lat po wojnie oddziały i małe grupki nacjonalistów ukraińskich prowadziły walkę przeciwko Armii Czerwonej, przeciwko siłom bezpieczeństwa Związku Radzieckiego, próbując w jakiś sposób pozbyć się z terytorium dzisiejszej Ukrainy, o, tu jest ulica Bandery, przypominam, pozbyć się radzieckich okupantów. I to jest, proszę Państwa, ważna informacja, ważne przypomnienie. Dlaczego? Dlatego, że faktycznie wspominanie w dzisiejszej Ukrainie tamtych organizacji i tamtych ludzi nam, Polakom, kojarzy się przede wszystkim z rzezią na Wołyniu i to jest naturalne skojarzenie, to co nas boli pierwsze pamiętamy. Nie ma się tu absolutnie czemu dziwić. Natomiast dla wielu Ukraińców te organizacje, które my kojarzymy z tamtymi tragicznymi wydarzeniami, kojarzą się właśnie z walką o niepodległość Ukrainy przeciwko Związkowi Radzieckiemu już po II wojnie światowej. Oczywiście jest to niepełne skojarzenie. Te organizacje robiły i jedno, i drugie. I walczyły przeciwko polskiej administracji w latach 30. i w czasie wojny urządzały swojego rodzaju czystki etniczne, dość żywiołowe i okrutne przy okazji, warto o tym powiedzieć. A jednocześnie te same organizacje walczyły przeciwko Związkowi Radzieckiemu, który także był swojego rodzaju ultimatywnym złem i walka z nim jest pamiętana jako coś pozytywnego.
Trzeba tutaj też powiedzieć, że te ruchy ukraińskie nacjonalistyczne były bardzo niejednorodne, było w nich bardzo wiele oddzielnych nurtów. W różnych momentach historii one zachowywały się i promowały bardzo różne postawy i ideologie. Oczywiście w prasie rosyjskiej współczesnej jest to wszystko sprowadzane do naziści Bandera fuj, a sprawa wymaga dość poważnego zniuansowania, no ale nie będziemy się tego spodziewać przecież po komsomolskiej prawdzie. W Chabarowsku otwarto jakąś ulicę, to nas mało interesuje. Tutaj są dwa krótkie newsy, tak jak mówiłem, pośrednio związane z wojną. W Airbusie powiedzieli, że rezygnacja z rosyjskiego tytanu zajmie kilka miesięcy. Faktycznie Rosja jest ogólnie dużym producentem wyrobów metalurgicznych, w tym także tytanu, który jest potrzebny w lotnictwie. Mamy też w Japonii określili jako krzywdzące decyzję Zachodu o limicie ceny na ropę naftową w Rosji. Jeśli sobie przejdziemy na ten artykuł, to wymagało VPN-a i wymagało tłumaczenia na polski automatycznego, niestety po japońsku nie czytam. Tutaj możemy przeczytać generalnie, że faktycznie tego typu sankcje stoją w sprzeczności z ideami liberalnymi Zachodu, ale jednocześnie obawy tego człowieka, autora o to, że te sankcje będą słabo na Rosję działać. Istnieje niewielkie poczucie intencji znacznego zmniejszenia rosyjskich dochodów z ropy naftowej. Nowe sankcje nie mają na celu zniechęcenia Rosji do natychmiastowego zawieszenia broni na Ukrainie, ale raczej umożliwienie jej dalszej walki. Rosyjska ropa marki Urals jest poniżej zgłoszonych pułapów cenowych, a nowe sankcje mogą mieć niewielki wpływ na przychody Rosji z ropy. To mamy wyżej, a niżej jest o tym, że sankcje są dalekie od zachodniej ideologii. Ale faktycznie wyciągają Rosjanie wszystko, co się da ze światowej prasy, żeby pokazać, że świat jest przeciwko Zachodowi, a za Rosją. Stary manewr. Przejdźmy na front. Brzmi to źle. Na tej mapie nie widać szczególnych zmian, dlatego przejdziemy sobie na mapę trochę bardziej szczegółową. Jeszcze później będzie jedna mapa, mapa ostrzałów. Od granicy idąc zaczynają się walki dopiero w okolicach, co my tu mamy, Swatowe. Analityk wydarzeń militarnych Defmon pisze o tym, że Rosjanie bardzo intensywnie starają się zachować w zasięgu artylerii Kupiansk i inne przeprawy na rzece Oskol w tym regionie. Tutaj faktycznie z okolic Swatowe mamy zaznaczone czerwone strzałki pokazujące, że Od tej strony naciera Rosja, która próbuje, widzimy tutaj, atakuje wzdłuż trasy na Kupiańsk. Dla nich ważne jest zachować przeprawy na rzece w zasięgu artylerii, żeby utrudnić Ukraińcom stworzenie logistycznych centrów po drugiej stronie, które by ułatwiły atak na Swatowe i dalej na Kreminną i Siewierodonieck. Tutaj zresztą są ślady ukraińskich ataków w okolicach drogi na miasto Rubiżna. Z kolei z Siewierodoniecka na Bilogoriłkę atakują Rosjanie. Zresztą to jest kierunek ataku obserwowany od bardzo dawna. Tamte walki trwają od miesięcy, podobnie jak w kierunku na Bachmut i Soliedar. Tutaj widzimy ponowne oznaki aktywizacji na tym regionie i tu pojawiają się też ciekawe, byśmy powiedzieli, rozważania, czy ukraińskie siły uwolnione pod Chersoniem zostały gdzieś tu przeniesione, czy nie. Póki co Defmon nie widzi takich dowodów na to, że pojawiły się tu ukraińskie posiłki i wyprowadza z tego wniosek, że one są prawdopodobnie zbierane gdzieś indziej do jakiegoś przyszłego natarcia. Oczywiście te siły będą potrzebowały po drodze jakiegoś odpoczynku, natomiast już minęło około 20 dni od zajęcia Chersonia, więc możemy założyć, że około 10 dni, 2 tygodni oni mieli czasu na jakiś rodzaj odpoczynku. To często z tego, co słyszałem bezpośrednio tam na miejscu, nie jest taki odpoczynek, jaki my, cywile, w czasach pokoju uznajemy za prawdziwy odpoczynek, ale nie są to działania bezpośrednio bojowe, więc można to w ten sposób określać. Jeszcze wyjaśnię tutaj te pomarańczowe linie, to są linie umocnień jakiegoś rodzaju, linie okopów, tych smoczych zębów, które akurat w tym przypadku Rosjanie szykują na kierunku bachmuckim, co wygląda dość zabawnie, jakby oni atakują na Bachmut, zresztą w ostatnich dniach, z tego co wiemy, bardzo intensywnie, niemal bezustannie, a jednocześnie na tym terenie budują linie, które wskazują na to, że oczekują tu przełamania frontu, choć oczywiście można też pogratulować im, że myślą o takich rzeczach wcześniej, a nie kiedy jest już za późno. To jak najbardziej wydaje się sensowne. Kurdiumiłka dalej ma być atakowana według Defmona, o niej już mówiliśmy ostatnio, nie ma tu zbyt wiele nowości. Awdijewka, No 3 dni w tygodniu Państwu o tym mówię, że Awdijewka jest atakowana i atakowana i cały czas się trzyma. Ostatnio wspominałem Państwu o takiej nitce twitterowej z amerykańskim oficerem, który mówił, że bardzo trudno będzie przełamać siłom ukraińskim dobrze przygotowane linie umocnień wokół Doniecka i Ługańska. W Awdijewce to doskonale właśnie widzimy. Jeśli chodzi jeszcze o informacje takie okołofrontowe, pojawiły się ciekawe doniesienia, niestety z obu stron wydają się potwierdzać, że ukraińska artyleria łapie zadyszkę. Z jednej strony pojawiły się informacje o tym, że Amerykanie zaczęli organizować remont naprawy ukraińskiej artylerii na terenie Polski, co wskazuje na to, że tych napraw jest wiele i intensywność tej wojny podpowiada nam, że faktycznie mają prawo systemy artyleryjskie tracić swoje możliwości w wyniku banalnego zużycia. Z drugiej strony rosyjscy propagandyści, korespondenci wojenni także zauważają tę sytuację i wskazują na to, że ukraińska artyleria przeżywa w tej chwili trudne chwile i traci swoje możliwości. Co jest oczywiście niekorzystną sytuacją. Pytanie oczywiście brzmi, na ile to wpływa na ukraińskie możliwości i jak szybko te problemy zostaną usunięte, chociażby dzięki tym wspomnianym naprawom organizowanym przez Stany Zjednoczone. Z miejscowości Połochy ewakuują szpital wojskowy Rosjanie. Pojawiły się takie doniesienia do Mariupola, odsuwają go od linii frontu. To oczywiście brzmi rozsądnie, szpitale wojskowe lepiej jak znajdują się w bezpiecznych miejscach, a tu wygląda na to, że nie jest to bezpieczne miejsce. Możliwe, że przewidywany jest przez stronę rosyjską jakiś ruch na froncie w jedną lub w drugą stronę. Jednocześnie odsuwanie takiej bazy medycznej od linii frontu oczywiście tworzy problemy i zwiększa czas, jaki minie od rany do ewakuacji takiego rannego, co oczywiście zmniejsza szanse na jego przeżycie. Jeśli chodzi o nasze szybkie newsy, mamy niedawny pożar w permskiej elektrowni. Tutaj doszło do jakiegoś wypadku, widzimy, coś tu się zapala, nie był to efekt ostrzału. Natomiast drugi post dotyczy ostrzału i tu jest chiński kanał telegramowy po rosyjsku, CGTN. Pożar w Briańskiej Republice Ludowej miał miejsce z powodu trafienia nieokreślonym pociskiem, przekazuje agencja ukraińska Unian.
Donoszone jest, że pocisk był zrzucony z drona w rezerwuar, w zbiornik z paliwem diesla. W rezultacie zapłonęły jeszcze dwa zbiorniki. To, co jest ciekawe, to to, że chiński kanał telegramowy, chińskie oficjalne medium nazywa ten region Briańską Republiką Ludową, co jest oczywiście ukraińskim żartem na temat Rosji i jej pasji do tworzenia różnego rodzaju bytów w stylu DNR i LNR. Tutaj mamy mapkę tych przenosin szpitala, o czym już wspominałem. Co dalej jeszcze? Kolejny pożar, tym razem w Wołgogradzie, w fabryce produkcji plastikowej. Pojawiła się ciekawa propozycja od Turcji, która proponuje, żeby zacumować przy wybrzeżu Ukrainy okręty, bardziej statki elektrownie, które mogłyby dołączyć się do zasilania ukraińskiej sieci energetycznej. Piszą tutaj, że mają możliwości, żeby zaopatrzyć w energię milion mieszkańców Ukrainy. To faktycznie byłoby dużą pomocą. Jeszcze to jest dość stara informacja już, natomiast warto ją przekazać, bo nie mówiliśmy o niej jeszcze tutaj. W Madrycie doszło do eksplozji w ambasadzie Ukrainy. Paczka była wysłana na imię i nazwisko ambasadora i eksplodowała na terenie ambasady. Biały Dom poprosił Kongres o kolejne 1 100 000 000 dolarów dla Ukrainy, tym razem bezpośrednio na wsparcie systemu energetycznego Ukrainy i Mołdawii. O tym mówił Blinken. Pojawiły się szczegóły dotyczące wsparcia kolejną partią pomocy wojskowej od Niemiec dla Ukrainy. Mówiliśmy o niektórych elementach tego pakietu. Tutaj jest całość, 7 samobieżnych pojazdów przeciwlotniczych Gepard, 100 tysięcy apteczek, 3 mostoukładacze Biber, to są takie mosty szturmowe, przydatna rzecz, 8 nadwodnych dronów, 12 samochodów dla pograniczników, 4000 śpiworów, 30 karetek, części zapasowe do śmigłowców Mi-24. Tu się coś powtarza. Tak, to jest wszystko, bo tam jeszcze jest parę powtórek. Dalej, Unia Europejska zgodziła się na limit ceny na ropę naftową na poziomie $60. Tak na razie donosi Reuters.
<laughs> Tak. Jest to 5% poniżej ceny rynkowej. Nie jest to duża różnica, prawdę mówiąc. Wydaje się, że jeśli miałoby to być faktycznie zaledwie 5%, to polska propozycja z $30 faktycznie wydawała się rozsądniejsza. Dalej. Ostatnio dużo jest wypowiedzi na temat strat po obu stronach. Ursula von der Leyen z Komisji Europejskiej powiedziała ostatnio publicznie, że straty ukraińskie to 100 tysięcy zabitych żołnierzy. Później wytłumaczono, że chodziło o ogólne straty ukraińskie, zabici, ranni, przepadli bez wieści, jeńcy i tak dalej. Z kolei Michail Podoliak z biura prezydenta Ukrainy mówi o tym, że straty Rosjan w Ukrainie to około już 200 tysięcy ludzi, z czego 90 tysięcy to ci, którzy zginęli, a 200 tysięcy to straty bezpowrotne, według jego informacji. To jest wypowiedź równie sensacyjna jak tamte 100 tysięcy von der Leyen. Nie jesteśmy w stanie tego zweryfikować. Jedyne, co jesteśmy w stanie powiedzieć na pewno, to to, że straty po obu stronach z całą pewnością są ogromne, patrząc na intensywność i czas trwania tych działań wojennych. Jeszcze mówiłem, że będzie jedna mapa. Tutaj może tak ją przesuniemy. To jest intensywność ostrzałów w ostatnich godzinach i dniach. Widzimy, że zwiększyła się intensywność ostrzałów w okolicach Charkowa, na północ od Charkowa. To jest ostrzał transgraniczny. A tak to tradycyjnie okolice miasta Swatowe, Bachmut, Soledar, Bilogoriłka, okolice Doniecka. Na froncie południowym w zasadzie widzimy spokój, dwa jakieś niewielkie punkciki w Chersoniu i tuż obok niego można by powiedzieć, że tam dzieje się niewiele. Dziękuję Państwu pięknie na dziś za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.